Witam Państwa bardzo serdecznie. Z tej strony Mikołaj Dowejko, redakcja Goniec kropka p l. Państwa i moim gościem będzie dzisiaj redaktor tygodnika Sieci Jakub Maciejewski. Witam Cię, Jakubie.
Witam.
I dzisiaj pogadamy o tej książce Wojna, reportaż z Ukrainy, autorstwa właśnie Jakuba, który spędził bardzo dużo czasu w tym roku na Ukrainie. Wiemy, co dzieje się na Ukrainie, w związku z tym bardzo ważny temat. I na początku pytanie, które zadaje sobie chyba każdy w obliczu wojny, czy po pierwsze na froncie widać Boga, czy rzeczywiście to prawda, że w okopach nie ma niewierzących i jak w ogóle ta rzeczywistość okopowa dzisiaj wygląda na Ukrainie?
Spotkałem w Słowiańsku w Donbasie w maju dziennikarkę The New York Timesa, Lindsay Addario, i ona e, mówiła, a w ogóle Amerykanie jaki profesjonalizm, jak można im pozazdrościć sprzętu, samochodów, oficer ochrony. No my, polscy dziennikarze, to mamy tutaj, jak jesteśmy jak bezdomni przy nich, przy naprawdę profesjonalistach świetnie sfinansowanych. I ona sama mówiła, że jest ateistką, ale nagle, nagle jej coś się przypomniało i tak się zaśmiała i, i, i wyglądało to tak, ona mówi, ja jestem ateistką, a potem właśnie coś takie mignęło w jej oczach i mówi, dopóki nie znajdę się na froncie. I faktycznie poznawałem też oficerów ukraińskich, a wiemy, że to jest społeczeństwo nadal dotknięte jeszcze postsowiecką mentalnością. I też są tam ateiści, tacy jeszcze z twardej komunistycznej szkoły. I znam przypadek pułkownika, który się nawrócił, bo szedł po dwa tysiące czternastym roku na zwiat z, na terenie separatystów i jego przyjaciel nastąpił na miny. I w chwili, kiedy twój przyjaciel, z którym, wiesz, masz sentyment, wspólne przeżycia, ten człowiek wydawałoby się głęboki z marzeniami na przyszłość, nagle jego mięso, wnętrzności spadają ci na ramiona, to zastanawiasz się, no, no, no co, on, on jest tym, tym, co na ciebie spadło, koniec, flaki, rozerwane ręce, nogi, czy czymś więcej. Ale ja też mogę powiedzieć z czystym sumieniem, w tej książce też o tym piszę, że jednak to chrześcijanie okazywali się najbardziej odważni, na przykład spośród wolontariuszy pomagających ludności na froncie. W Donbasie to chrześcijanie, na przykład protestanci, bo tam Ukraina jest, dynamicznie się tam protestantyzm rozwija, to oni jeździli do najbardziej zagrożonych wiosek wywozić ludność cywilną, gdy już na obrzeża miejscowości wchodzili Rosjanie. Jeden z członków Kościoła Pięćdziesiątników w Kramatorsku, Igor, taki no, około pięćdziesięcioletni, pokazywał mi na swoim samochodzie dziurę od kul, bo gdy wywoził ludzi, to już jakiś żołnierz rosyjski oddał w ich stronę serię z karabinu. I on taki odważny mówi, co ma być, to będzie, bo Bóg, Bóg mnie prowadzi.
Więc w jakiś sposób wiara, że jesteśmy czymś więcej niż świadomą kupą mięsa, pomaga tym ludziom, których ja spotykałem na Ukrainie. A jeden z najodważniejszych i najbardziej profesjonalnych oficerów to takiej specjalnej jednostki, nazwijmy to oględnie, codziennie wieczorem modlił się do świętego Mikołaja, miał taki ołtarzyk, zapalał świeczkę i gorliwie powierzał mu swoje losy. Tak na wojnie widać, no Boga.
Mówisz o heroicznych historiach, poniekąd też trochę brutalnych. I właśnie chciałem przejść do tego tematu, jak ta wojna wygląda na co dzień. Tak jak jest opis tego, jak znajduje się w okopie w Donbasie, jak ci Ukraińcy żołnierze mają na co dzień. Czy w tym wszystkim, co się tam dzieje, nie zachodzą pewne procesy dehumanizacji? Czy da się też psychicznie to po prostu przetrwać, biorąc pod uwagę, że jeszcze ci ludzie parę miesięcy temu siedzieli w kawiarniach, siedzieli w księgarniach, siedzieli na meczu, siedzieli w teatrze.
Na pewno człowiek, który doznaje takiej wojennej traumy, jeszcze w wydaniu rosyjskim, gdzie Rosjanie em, dziwnie traktują człowieka, nawet zwłoki. Byłem w Izjumie, który był przez trzy miesiące, nawet więcej, pod rosyjską okupacją. czterysta sześćdziesiąt ciał osób cywilnych, zamordowanych Ukraińców. Rosjanie płytko zakopali w lesie pod Izjumem. Fetor rozkładających się zwłok, gdy ja tam przybyłem, to chyba był wrzesień, był tak silny, tak intensywny, że po piętnastu minutach chciało się wymiotować. W tym lesie milczącym, bez zwierząt szło się no jak po takim otwartym cmentarzysku. I to już było straszne samo w sobie. Ale co powiedzieć w sytuacji, gdy na tym cmentarzysku Rosjanie zrobili obozowisko wojskowych i oni tam żyli, jedli, gotowali, były ślady kuchenki na przykład, tak? Więc tutaj wystają palce z płytko wykopanej jamy, palce twojej ofiary, a ty gotujesz sobie gulasz kilka metrów dalej. Kim jest człowiek? Czym jest człowiek, jeśli może tak żyć? Ale też niestety było to też moim osobistym doświadczeniem, bardzo maleńkim w porównaniu z doświadczeniem ukraińskich żołnierzy. Jak człowiek się czuje, gdy uderza w jego oko, bo w jego ziemiankę potęga rosyjskiej artylerii i to, czy dożyjesz do rana, zależy od tego, czy trafi, czy nie trafi. I człowiek się czuje wtedy, no, no mam takie marzenia, plany, mam swoją miłość, mam, mam, no wydaje mi się jakieś tam fajne wspomnienia, przygody w życiu, ale za chwilę, no tak jak mówiłem o tym przypadku pułkownika ukraińskiego, to wszystko może się skończyć wymieszaniem twoich wnętrzności z wnętrznościami innych żołnierzy w tej ziemiance. Jeszcze mi wielką krzywdę zrobił jeden z oficerów ukraińskich.
mówiąc przed nocą, że ja nie śpię, o sobie mówił, nie śpię w grobie, w, w, w ziemiance, bo to jest jak braterska mogiła. Trafi rakieta i wszyscy jesteście wymieszani. No więc przez całą noc, gdy było słychać i czuć drżenie ziemi, słychać te wybuchy, to człowiek miał przed oczami właśnie coś takiego. No więc kim jest człowiek? Ja się czułem jak robak w ziemi, jak robak, którego zaraz rosyjska potęga może wdepnąć i koniec. I, i, i nie będzie e, żadnych planów, marzeń, coś, co po nas zostanie, no raczej niewiele. E, więc ta dehumanizacja też dotyczy nas samych. Czy jesteśmy tak mało warci? No, poznałem takiego chłopaka na froncie pod Iziumem, Włada, dwudziestoparoletniego, bardzo pogodnego, zawsze znajdywał, e, znajdywał dowcip na różne sytuacje i, i, i pierwszego września siódma jeden wysiadł, wyszedł ze swojej ziemianki po nocy, wyszedł rano, uderzył pocisk i nic z niego nie zostało.
Więc jak funkcjonować dalej, jak ci ludzie będą funkcjonowali potem, po tych wszystkich wydarzeniach, bo rzeczywiście te opisy są no, wyjęte niczym z pierwszej wojny światowej, najbardziej to się porównania nasuwa, gdzie też właśnie siedziano w tych okopach, w tych ziemniakach i czekano na to, aż artyleria po prostu przestanie strzelać.
No, oglądałem też ten film Na Zachodzie bez zmian, jakoś we wrześniu i wiele z tych scen, które były w tym filmie opowiadającym o pierwszej wojnie światowej, o wydarzeniach sprzed stu lat, jest dzisiaj w Donbasie się odbywa. Ludzie żyją w takich ziemiankach, jak w tym filmie. E, chowają się w okopie, gdy nad nimi przejeżdża czołg. No w filmie to był czołg francuski, tu jest czołg rosyjski. Chyba, a wiem, że raczej młodzi nas oglądają, chyba przeceniliśmy, że te czasy są inne, fajne, bo mamy Netflixa, YouTube'a, telefon i cały świat jest taki nowoczesny i humanitarny. No to zobaczcie na Ukrainie, jaki ten świat jest, a to jest tuż za naszą e, wschodnią granicą. Ale co będzie z Ukraińcami po wojnie? E, wszyscy się nad tym zastanawiają. Milion mężczyzn jest pod bronią teraz. Milion mężczyzn na Ukrainie. E, rozmawiam też z Ukraińcami e, o tym, co jest z twoją psychiką. I różne są opowieści. Myślą o tym, czy dadzą radę wrócić do normalnego życia, ale rozmawiałem też z ofiarami obozu koncentracyjnego, podziemnego w Jagodnem pod Czernichowem. Rosjanie trzysta osób trzymali w szkolnej piwnicy przez cały czas trwania okupacji, przez dwadzieścia osiem dni. Gdy ktoś umierał w tej piwnicy, ciało zostawało, nie pozwolili go wynieść i ci ludzie czuli się zdehumanizowani, jak zauważyłeś, no, no, traktowani gorzej jak zwierzęta i mieli traumę straszną. To znaczy rozmawiało się z ludźmi, którzy patrzyli wzrokiem, wiesz, przenikali przez ciebie, patrzyli gdzieś w dal. A jedna kobieta powiedziała mi, że nie będzie o tym rozmawiać ani teraz, ani nigdy. No i poczuło się z tego taki chłód, że jakby jej odmowa opowiedzenia o tym obozie już była bardzo wymowna.
To teraz dzieje się na Ukrainie, natomiast poruszyłeś właśnie ten temat też kontekstu polskiego, tak? Tego, że my siedzimy trzysta kilometrów od granicy ukraińskiej teraz mniej więcej, przeglądamy sobie właśnie Netflixa, oglądamy sobie cały czas zachodnie produkcje, jemy w McDonaldzie i w innych restauracjach sieciowych. No ale właśnie, jaki jest nasz, może nie udział, ale kontekst właśnie w tej wojnie? Czy to też jest poniekąd nasza wojna i czy uważasz, że to równie dobrze może stać się w Polsce?
Nie mam wątpliwości, że to jest nasza wojna. I, i w tej książce jest na to dużo dosyć trudnych i bolesnych argumentów. Rosjanie nas nienawidzą bardziej niż Ukraińców. Ich drugie co do ważności święto państwowe, szóstego listopada, Dzień Jedności Narodowej, jest świętem z okazji wyrzucenia Polaków z Kremla. Putin w tym przemówieniu z dwudziestego pierwszego lutego, w którym uzasadniał napaść na Ukrainę, która się trzy dni później zaczęła. W tym samym przemówieniu mówił też o Polsce, że Polska dużo zawdzięcza Sowietom, a jest niewdzięcznym krajem. Znajdujemy w śladach po obe- rosyjskiej obecności też antypolskie wątki. W propagandzie rosyjskiej mówi się o potężnych polskich siłach, które pomagają Ukrainie i przyjdzie czas, aby się na nas zemścić. Ale też jest inna sprawa. No niestety to też tak, taka emocjonalna, no mówię szczerze, na niektórych osiedlach Charkowa na przykład, tak podobnych do polskich osiedli, wielka płyta, no to co nam P R L zostawił, no to widziałem, jak rakiety lecą na takie osiedle i, i, i mówię, mój Boże, to Charków, czy to, czy to Ursus Warszawski, czy, czy Widzew w Łodzi, czy, czy Nowa Huta w, w Krakowie. I to jest tak podobne, że no te emocje też się pojawiają. Rosjanie ćwiczyli już kilkanaście lat temu w ramach ćwiczeń Zapad atak nuklearny na Warszawę. Oni o tym mówią wprost. Oni o tym mówią wprost, o ataku na Polskę. Wyciekły kilkanaście miesięcy temu takie plany z Kremla, ze sztabu generalnego, o scenariuszu zaatakowania Polski. Przesmyk suwalski, obwód kaliningradzki, natarcie z Białorusi. Są konkrety. Ale my jesteśmy silniejsi niż Ukraina. Mamy silniejszą armię, jesteśmy członkiem NATO, mamy większe podstawy, by się bronić, pod jednym warunkiem, że będziemy bardzo świadomi tego rosyjskiego zagrożenia i będziemy przygotowywali się, chociażby mentalnie, aby się po prostu bronić. To wtedy Rosja prawdopodobnie nawet nie zaatakuje, czego oczywiście sobie życzymy.
Mówisz o tym, że jest to nasza wojna, w związku z tym też do Polski przybyło parę milionów uchodźców z <clears throat> Ukrainy. Polska stała się hubem logistycznym dla Ukrainy, tak? Rzeszów, lotnisko w Rzeszowie przyjmuje wiele tych lotów.
Ale mimo tego, mimo też wielu przyjaznych gestów pomiędzy Polską a Ukrainą, w Polsce wciąż jest część osób, która jest nieprzychylna Ukraińcom. Powstają takie akcje też sponsorowane, pompowane przez polskiego parlamentarzystę Grzegorza Brauna, jak Stop Ukrainizacji Polski. Ty będąc tam naprawdę długi okres czasu, co byś powiedział tym ludziom, nawet nie żeby skrytykować ich działanie, ale żeby ich przekonać do tego, że jest inaczej?
Przede wszystkim to są ludzie, którzy z wygodnych kanap mogą sobie snuć dowolne wizje. Wielcy geopolitycy odtwarzający losy Europy, widzący spiski w Waszyngtonie, <clears throat> w Izraelu i tak dalej, i tak dalej. No, na kanapie można powiedzieć wszystko. Takich ludzi, włącznie z panem posłem Grzegorzem Braunem, napisałem do niego taki list otwarty. Takich ludzi zapraszam na Ukrainę. Zapraszam do Lasu Iziumskiego, do em, em, Czernichowa, do dzielnicy Bobrowica, czy do miejscowości Słoboda, gdzie były okropne represje rosyjskie narodowości ukraińskiej. Niech zobaczą, czym jest Rosja. Ja teraz wróciłem z Chersonia i tam w jednym z domów, gdzie stacjonowali Rosjanie, znaleźliśmy pogański, szamański bębenek, którym jacyś tam Buriaci czy Jakuci, skośnoocy, jak mówią świadkowie, odpędzali duchy i demony. Tak? No idzie tu kompletna dzicz. Tam w Europie, w Chersoniu, kilkadziesiąt kilometrów od Mołdawii, niedaleko Unii Europejskiej, prawda? Przyszła Azja, bębenkami odpędza demony, gwałci, rabuje, zostawiła na tylko już zbadanych czterystu pięćdziesięciu hektarach obwodów chersońskiego trzy i pół tysiąca min, gdzie wchodzą dzieci, przechodnie, grzybiarze, prawda? Idą dyszący nienawiścią. W, w Irpieniu czy w Buczy po swoich zbrodniach w jednym z mieszkań Rosjanie zostawili napis na ścianie, kto wam pozwolił tak pięknie żyć. A my żyjemy przecież piękniej niż Ukraińcy. Ukraińcy no, są relatywnie biednym społeczeństwem. To samo mówiła mi kobieta w miejscowości Sniguriwka, która była osiem miesięcy okupowana. Ona mówi, oni chodzili po naszych domach, widzieli tam muszlę klozetową, pralkę i mówili, kto wam pozwolił tak żyć. Więc jeśli ktoś uważa, że to nie jest nasza wojna, niech żyje tak jak Rosjanie. Można chodzić załatwiać się za chałupę z łopatką, życzymy tego. Natomiast odruchem i serca, i realpolitik jest walczyć z naszym wrogiem, bo dobrze, że nasze czołgi strzelają do Rosjan pod Charkowem, a nie pod Krakowem, prawda?
Natomiast już powoli zbliżając się do końca, do pewnego podsumowania tego wszystkiego, co dzieje się teraz w Europie, co dzieje się na świecie, co dalej po tej wojnie, bo ta wojna zapewne w końcu się kiedyś skończy. Nie wiemy tego teraz, kiedy dokładnie.
Co dalej z relacjami z Rosją? Co dalej z samą Rosją? Co z tymi ludźmi, którzy tam walczą? Bo już o ukraińskiej stronie powiedzieliśmy, o tych milionie mężczyzn, którzy walczą, którzy będą musieli też wrócić do normalnego życia w pewnym momencie. Co z tym wszystkim, bo Rosja po prostu nie zniknie z mapy, ci ludzie nie rozpłyną się w powietrzu i trzeba będzie na jednej planecie dalej z nimi żyć.
Yy, tak. Zachód też ma taką złą tendencję, taką wiarę, że lepiej, żeby Rosja była duża, bo jak się podzieli, to będzie chaos i destabilizacja na tych obszarach. Dlatego w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, trzydzieści jeden lat temu, prezydent U S A George Bush senior, on uważał, że Ukraina po-, powinna zostać częścią tego nowego Związku Sowieckiego. On mm, odwiedzał przecież Kijów i tam rozmawiał, żeby Ukraina została w, czy we wspólnocie niepodległych państw, czy w Związku Sowieckim. Um, I ojej, to będzie strasznie, jak się to y, podzieli Związek Sowiecki, bo państwa będą ze sobą walczyły, a, ta, a tak to Rosja ich stabilizuje. A jest dokładnie odwrotnie, no to Rosja destabilizuje, a te państwa, które powstały po upadku Związku Sowieckiego, chcą żyć między sobą w pokoju. Wyjątkiem jest w pewien sposób Kaukaz, ale w Europie Ukraina, Białoruś, Litwa, Łotwa, Estonia jak czynniki propokojowe. I tak naprawdę, a Rosjanie się też tego, tego boją, w oficjalnych konferencjach politologów pojawia się obawa, że Rosja mogłaby się rozpaść jeszcze bardziej. W dziewięćdziesiątym pierwszym roku rozpadł się Związek Sowiecki, odpadły niektóre republiki, ale w dzisiejszej Rosji też są pewne republiki, gdzie pojawiają się ruchy niepodległościowe, jak w Tatarstanie, tłumione przez służby, uciszane, ale w Tuwie pojawiają się ruchy panmongolskie, że może Tuwa powinna być częścią, prawda, Mongolii, czy, czy jakiejś wspólnoty nierosyjskiej. I w Dagestanie jeszcze kilka lat temu samozwańczy, tacy, no nie, no tacy przywódcy muzułmańscy wysadzali w powietrze komisariaty po policji w stolicy Dagestanu w Machaczkale, bo uznawali, że chcą być państwem niepodległym od Rosji, niezależnym od Moskwy. Więc mówisz, że Rosja z nami zostanie. Może nie. Może przyjdzie czas, że ten nieudany projekt cywilizacyjny, jakim jest Rosja, zakończy się i zostanie w teczce zasznurowany pod hasłem nieudane projekty cywilizacyjne. I tego ja bym życzył Polsce przede wszystkim.
Uważasz, że, że Zachód wyszedł silniejszy na razie z tego początku e, wojny, z tego, co się wydarzyło w pierwszych miesiącach?
Są, są teraz chyba dwa zachody, amerykańsko, e, brytyjsko, środkowoeuropejski i ten zachód zachodnioeuropejski. W Słowiańsku siedziałem w pewnym momencie w takim ceglastym pomieszczeniu gdzie był polski dziennikarz, znaczy ja, ukraiński oficer, pseudonim Gringo, był, była amerykańska ochotniczka w, w, w armii, pseudonim Pantera, i brytyjski ratownik medyczny, pseudonim Fish, no świetny wędkarz. I tak żeśmy sobie uznali, że to jesteśmy przedstawicielami właściwie całego Zachodu. Ja nie, nie widziałem niemieckich ochotników w tej wojnie, polskich, polskich spotkałem, czy amerykańskich. I jakby Zachód to jest ten, który powiedział, o nie, te zbrodnie rosyjskie coś za bardzo przypominają nam nazizm. Trzeba zrobić lepiej jak w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku i natychmiast dać temu odpór. Ale niektóre zachowania państw zachodniej Europy nie były tak jednoznaczne. Więc myślę, że część Zachodu uświadomiła sobie, jakie są te wartości, których trzeba bronić bardzo wysokim kosztem. I w tym sensie tak, jest część Zachodu, która się wzmocniła i dobrze być w tym obozie, dobrze być częścią tego zwycięskiego obozu.
Porozmawialiśmy o wielkich ideach, o wielkich historiach, natomiast są w tym wszyscy, wszystkim po prostu zwykli ludzie. I właśnie, jak Ukraińcy reagują na Polaków na Ukrainie, jak się kształtują te relacje zwykłych ludzi i czy czuć po prostu taką zwyczajną wdzięczność i przyjaźń.
Ja, ja nie mam słów, żeby to dobrze oddać, bo yy, wdzięczność to mało powiedziane. Mi się zdarzyło kilka razy, choć nie powinienem tego w, w mediach mówić, że wpuścili mnie jako dziennikarza w miejsca nie dla mediów, bo byłem Polakiem. Entuzjazm był taki, że po prostu, ach, Polaka to wpuścimy. W pierwszych dniach marca byłem w Kijowie na dachu z jednych z jednego z budynków, gdzie były radary obrony przeciwlotniczej. Prawdopodobnie najlepiej wtedy, w marcu, strzeżone na świecie miejsce, bo od niego zależało, czy Kijów przetrwa, to były pierwsze dni wojny. A mnie tam wpuszczono, nie rób tylko zdjęć, powiedzieli, ale nie, nie sprawdzali telefonu, nie, nie pisz nigdzie o tym, ale, ale nie musiałem nic podpisywać. No ale jesteś Polakiem, jesteś naszym bratem. I ileż ja razy, to też wam powiem szczerze, już do znudzenia, słuchałem tych podziękowań na posterunkach, gęsto rozsianych po Ukrainie posterunkach wojskowych. Ktoś słyszał, że Polak. I idzie do mnie oficer, dowódca posterunku. Ja już mówię, wiem, co on powie. Wiem, w jakich słowach. I on, a wy Polak, no to chcę wam powiedzieć, no przekażcie tam swoim w Polsce, że jesteśmy wam bardzo wdzięczni. I Andrzejowi Dudzie, i wam za przyjęcie tylu milionów naszych rodzin, prawda, bo trzy miliony uchodźców w samej Polsce zostało. Więc ja oczywiście przekazuję to też niniejszym na twoje ręce i twoich widzów, ale tak prywatnie to już byłem, byłem, byłem umęczony tą, tą wdzięcznością. Natomiast też ta wdzięczność jest oczywiście uzasadniona. W największych dziurach Donbasu, wioskach zapadłych przyfrontowych było widać polskie produkty. Pasztet tam krakowski, pasztet z indyka, ryż biały, prawda, woda utleniona. To język polski na etykietach produktów towarzyszył, towarzyszył mi absolutnie wszędzie, więc jeśli ktoś z widzów przekazywał jakieś produkty, to, to być może ja, Polak, jadłem, jadłem ten pasztet od was, czy ogrzewałem się kocem z polskich darów. Więc wszechobecna polska pomoc i wszechobecna ukraińska wdzięczność. Jasne, tu będzie wiele pułapek, zdarzą się menele, jakieś dziadostwo, które to będzie nam psuć, ale w takim wymiarze statystycznym, ale też z drugiej strony w wymiarze duchowym, no wdzięczność tak, jak najbardziej, wielka.
Szanowni Państwo, warto dowiadywać się u źródła tego, jakie są prawdziwe wydarzenia na Ukrainie i nie ulegać dezinformacji. Bardzo Państwu dziękuję za obecność. Polecam oczywiście książkę, można sprawdzić, przeczytać, dowiedzieć się na pewno więcej niż tylko w tym wywiadzie. I dziękuję mojemu dzisiejszemu gościowi, którym był Jakub Maciejewski z tygodnika Sieci.
Dziękuję. Dziękuję.